Tomaszów Mazowiecki, największe miasto nad Pilicza. Położony nad pięcioma rzekami, na styku trzech historycznych krain geograficznych, Tomaszów Mazowiecki zaprasza do Muzeum Bez Kapci. Skansen Rzeki Pilicy to pierwsze w Polsce muzeum na wolnym powietrzu, którego zadaniem jest dokumentowanie i upowszechnianie historii rzeki. Na początek młynarstwo wodne w dorzeczu Pilicy i wciąż działający, zbudowany w 1925 roku młyn wodny, przeniesiony wraz z całym wyposażeniem ze wsi Kuźnica Żerechowska. Oprócz wielu niespotykanych już dzisiaj przyrządów domowych w budynku wyeksponowano bogatą kolekcję militariów z różnych epok. Na zewnątrz możemy podziwiać typowy nadpiliczański ogród. A tuż obok ule i kłody bartne, z których pozyskiwano miód w okolicznych lasach. I najważniejsze dobro każdej rzeki – woda. Woda to dar niezbędna dla życia ludzi, zwierząt, wpływająca na warunki naturalne otoczenia, a nieraz po prostu zachwycająca pięknem, tak jak te niebieskie źródła, wyjątkowej urody krasowe zjawisko nad Pilicza. Rzeki były świadkiem pięknych i trudnych chwil naszej historii, a ich nurt skrywa wiele tajemnic przeszłości, które czekają na swoich odkrywców. Wojenne trofea Pilicy to okazała kolekcja pozostałości po ostatniej wojnie. Upamiętniono tu również jeden z najbardziej popularnych polskich seriali o załodze czołgu Rudy 102. A uwiecznione na posterach kręcone w okolicy sceny z filmu zaprezentowane są na specjalnie poświęconej temu mapie. Skansen Rzeki Pilicy jest pełen niezmiernie ciekawych, czasem niesamowitych i unikalnych eksponatów.
Stacyjka zwana Reymontowską to zbudowany w 1896 roku budynek poczekalni kolejowej z przystanku Czarnocin na trasie kolei warszawsko-wiedeńskiej. Przydrożny krzyż spod Sulejowa, zbudowany z armatniej lufy i łusek pocisków artyleryjskich. Carska toaleta ze Spały z ekspozycją na temat rybołówstwa. I tajemniczy budynek zwany Brogiem z kolekcją kajaków. Spotkajmy się w Tomaszowie Mazowieckim, nad Pilicą.